Miałam mega super poranek, serio. Byłam na spacerze, potem byłam w kawiarni, jadłam pyszną jagodziankę. Złapałam się na chwilę z koleżanką, potem wróciłam i poogarniałam pracę, bo dzisiaj pracuję zdalnie. No i teraz idę się ogarnąć, bo jest za 5 czternasta i chcę dzisiaj pójść na siłkę, bo idę wieczorem na imprezę, więc musi być jakiś balans w tym dniu. No i ogarniam się, lecimy. Mam plan zrobić trening i pójść też na basen, bo w sumie dawno nie byłam na basenie, więc taki jest plan na dziś. Let's go!
Wróciłam właśnie do domu, więc stwierdziłam, że nagram coś o egzaminie, który dzisiaj pisałam. Pisałam egzamin, który nazywa się w skrócie CPE, czyli Certificate Proficiency in English, i jest to egzamin z języka angielskiego na poziom C2, czyli poziom najwyższy, jaki można uzyskać w nauce języka. Chyba nie ma nic dalej. <laughs> I pisałam go dzisiaj w British Council, w siedzibie British Council w Warszawie. Dzisiejszy egzamin, generalnie czuję się dobrze, poszło mi dobrze. Myślę, że będzie ok. Zdawałam ten certyfikat, bo miałam taką możliwość, a lepiej jest mieć niż nie mieć, mimo to, że teraz nie potrzebuję tego egzaminu ani na studia jakieś, ani do pracy, nic z tych rzeczy. Jeżeli chodzi o moje przygotowania, to ja niestety nie przygotowywałam się prawie w ogóle. Głównie dlatego, że nie miałam po prostu czasu. Przez to, że i pracuję, i studiuję, gdzieś tam zabrakło mi tego czasu na jeszcze naukę języka. Ale trochę się usprawiedliwiałam faktem, że ja mam taką sytuację, że ja w języku angielskim mówię przez około 70-80% mojego dnia, ponieważ w pracy używam języka angielskiego i w domu też mówię cały czas w języku angielskim, ponieważ mój partner jest Anglikiem i nie mówi zbytnio po polsku, więc my po polsku w ogóle nie rozmawiamy, chyba że dla żartów. Także ten angielski jest po prostu ze mną na co dzień od już dłuższego czasu. Nawet jak byłam młodsza, to ten angielski po prostu cały czas gdzieś tam miałam wokół siebie jakichś native speakerów i zawsze byłam blisko z angielskim, więc umiem mówić po angielsku, <laughs> nie mam żadnej bariery językowej, więc gdzieś tam odpuściłam sobie te przygotowania. Trochę tego żałuję, bo wiem, że mogłabym być bardzo, bardzo dobrze przygotowana, ale poszło mi naprawdę dobrze, czuję się dobrze, wyniki są za miesiąc, więc czekam, ale jestem bardzo dobrej myśli. Najlepiej poszła mi część speakingowa, najgorzej chyba reading and use of English, bo tam czasami są takie zadania, że no na przykład, nie wiem, macie tekst i macie luki w tym tekście i musicie wymyślić, nie że macie podane na górze w tabelce słowa, których macie użyć, tylko musicie sami sobie te słowa wymyśleć. I ja czytając to miałam takie czasami, czy tutaj w ogóle potrzebne jest jakieś słowo? Jakby To zdanie ma sens, jakby to jest takie zdanie, które ja bym też powiedziała bez jakiegoś słowa, które podobno ma tam być, więc tak, no ale dobra, nieważne. W każdym <laughs> razie, jeszcze z takich informacyjnych części, jakby ktoś chciał wiedzieć, to egzamin jest podzielony na cztery części: Reading and Use of English, Writing, Listening i Speaking. I na ocenę ogólną właśnie składają się te cztery części. Jeżeli miałabym dać komuś <laughs> radę, osobie, która się przygotowuje do tego egzaminu albo się przymierza do niego, cokolwiek, to przede wszystkim ja uczyłabym się słownictwa. Jeżeli chodzi o gramatykę, to nie jest jakiś taki must have, bo to nie ma takich zadań, że musisz w czasie past perfect simple coś tam napisać. Nie, tylko po prostu wiadomo, jak się pisze essay na przykład na tej części writing, no to oni punktują Twoją gramatykę, tak? Więc musisz wiedzieć, jak używać czasów i tak dalej. Natomiast wydaje mi się, że największa ilość punktów jednak jest na słownictwo. W tej części właśnie reading and use of English, wiadomo, listening, no trzeba wiedzieć, o czym oni gadają. No i speaking, to też oni tam właśnie punktują bogactwo językowe między innymi. Nie wiem, szczerze mówiąc, jak mi poszła ta część, bo ja absolutnie nie mam żadnej bariery językowej ani nic. Natomiast wiem, że ja po prostu rozmawiałam no w taki sposób, jak rozmawiam na co dzień, <laughs> czyli po prostu taki normalny, tak? Nie używałam żadnych takich nie wiadomo jakich wymyślnych słów, bo to nie jest konieczne, w sensie ja tego nie uważam za konieczne, bo po prostu tak się po prostu nienaturalnie nie rozmawia na co dzień, wiecie, o co chodzi, więc to było takie ciężkie, no ale jednak mam płynność językową, więc wydaje mi się, że będzie ok. I w sumie to tyle, nie wiem jeszcze, co mogę na ten temat powiedzieć. Dobra, to tyle.
Hello guys, mamy dzisiaj środę, jest godzina około 8:30 i dzisiaj plan jest taki, że mam study day, ok? <laughs> To jest dzień, kiedy po prostu aż wzięłam wolne w pracy na cały dzień, więc wzięłam wolne po to, żeby przynajmniej większość <laughs> dzisiejszego dnia spędzić na nauce, bo mam 3 ciężkie egzaminy w ten weekend. Są to w sumie egzaminy najtrudniejsze, jakie były z przedmiotów najtrudniejszych w tym semestrze, więc jest ciężko, ok? Jakby jest ciężko. I plan jest taki, że teraz się ogarniam, idę z moim psem na spacer. Póki jestem na czczo, to lubię sobie zrobić takie 5-6 km spaceru, takich wiecie, aerobów porannych.
Potem wrócę, ogarnę sobie coś do jedzenia, spakuję się i lecę do biblioteki na moją uczelnię. Mam plan tam siedzieć do jakiejś 15, bo w sumie o 15 zamykają, a po bibliotece chciałabym pójść na siłkę, więc pojedę do centrum i potem pewnie też, no, chciałabym się jednak jeszcze trochę pouczyć, bo w końcu wzięłam ten dzień wolny po to, żeby naprawdę z tego skorzystać. Więc pewnie pójdę do jakiejś kawiarni w centrum. Jeszcze miałam się w międzyczasie spotkać z moją przyjaciółką, ale nie wiem do końca, czy dzisiaj. Więc let's start this day. W ostatnich dniach mam mega obsesję na punkcie omleta z 3 lub 4 jajek z dżemem truskawkowym bez cukru. <laughs> Także to jest to, co jem przez ostatnie kilka dni na śniadanie. Właśnie wychodzę z mojej uczelni i wracam do domu. Jest godzina prawie już 15. I w ogóle moją największą motywacją ostatnio są <laughs> osoby, które po prostu teraz bronią licencjat, bo teraz jest okres bronienia właśnie prac licencjackich na uczelni mojej i nie tylko. Więc po prostu mam takie, Boże, ja chcę już być po prostu na miejscu tych osób i bronić się i skończyć już studia. Serio. Ale mamy godzinę prawie 15, nie wiem, czy to już powiedziałam. I jadę do domu, ponieważ mam dość, dosłownie czuję, że eksploduje mi głowa. Uczyłam się przez jakieś 3 godziny tylko i wyłącznie jednego przedmiotu, mimo to, że mam egzamin z 3, ale tak naprawdę to jest pierwszy egzamin, który mam w sobotę rano, plus on jest chyba najbardziej wymagający z tych wszystkich.
Także uczyłam się tylko tego, ale po prostu w pewnym momencie już przestałam przyswajać informacje, więc stwierdziłam, okej, to jest chyba ten moment, żeby przestać, bo no jednak wiadomo, że taka nauka, nie wiem, parę godzin pod rząd, to też nie jest do końca dobre, bo w pewnym momencie głowa już przestaje pracować tak, jak powinna, więc jakby that's okay. Hello, jestem już w domu. Urwało w takim dziwnym <laughs> momencie, bo musiałam biec na tramwaj i stwierdziłam, że po prostu już nagram w domu. Generalnie to plan uległ zmianie. Zmiana planów alert i nie spotkam się dzisiaj z Werą i nie pójdę na siłownię, bo po prostu nie jestem nawet w połowie tego, co miałam zrobić i stwierdziłam, że jakby no już trudno. Także plan na dzisiaj jest taki, że właśnie wróciłam, ogarnę mieszkanie i po prostu będę się uczyć do wieczora. Może pójdę do jakiejś kawiarni się pouczyć, ale w sumie wątpię, bo generalnie to pada deszcz i w sumie to jest całkiem cozy. Także najpierw posprzątam, żeby już mnie nic nie rozpraszało i po prostu będę się uczyć, taki jest plan. No i w sumie tyle. Także idę się uczyć, w sensie najpierw sprzątać i się uczyć.